Cześć, ja jestem Fuzionek, a to jest drugi odcinek Niewyjaśnione, czyli serii, w której omawiamy niewyjaśnione bądź niedokończone wątki z uniwersum kreskówek, gier, bajek czy też anime. Także zaczynamy. Numer 1 to ostatnie minuty anime Król Szamanów. Po pokonaniu głównego antagonisty, jakim był Hao, turniej szamanów dobiegł końca i tym samym nastał pokój. Jednak w ostatniej scenie widzimy dzwonek wyroczni głównego bohatera, który w ostatnich sekundach zaczyna migać. Z reguły tak się dzieje, kiedy organizatorzy turnieju chcą poinformować szamanów o czymś związanym z turniejem. Co prawda Morty, który komentował całą akcję, powiedział, że zbliża się turniej szamanów. Jednak taki turniej organizowany jest co 500 lat. Jest możliwość, że wszystkiemu jest winny Hao, który powrócił lub wcale nie został pokonany i dzwonek wyroczni zaalarmował o tym resztę. Jeśli ktoś czytał mangę, to wie, że bardzo się ona różni od anime. Tam Hao wygrywa turniej i zostaje królem szamanów, więc jego powrót w anime nie byłby niczym dziwnym. Jedna z najbardziej aktualnie popularnych gier, czyli League of Legends, również posiada swoje sekrety. Jednym z nich jest ten obrazek stworzony przez twórców. Zanim zacznę, to spróbujcie sami znaleźć coś dziwnego. Nic? W takim razie powiększmy trochę grafikę. Nadal bez skutku? To może teraz? Jeśli nadal nic nie dostrzegasz, to pozwól, że przejdę do rzeczy. Spójrz na odbicie w amulecie Swaina. Przedstawia ono LeBlanc, pomimo tego, że walczy on z Jarvanem. Powstała teoria, że Jarvan, którym jest nam dane grać, to oryginalna LeBlanc, a prawdziwy Jarvan jest uwięziony. Na dodatek grywalna postać LeBlanki jest klonem oryginału. Można w to uwierzyć, ponieważ jej pasyw tworzy duplikat jej samej. Póki co nie znamy stanowiska Riotu w tej sprawie, jednak uważam, że ta grafika mówi wystarczająco dużo. Numer 3 skupi się na chorobie serca Son Goku. Jak wiemy, jego serce zostało zainfekowane nieznanym wirusem, na które w czasach Trunksa z przyszłości nie było lekarstwa, co poskutkowało śmiercią Goku. Jednak Trunks cofnął się do przeszłości i przyniósł naszemu Goku lekarstwo, które uratowało mu życie. Zastanówmy się jednak, dlaczego główny bohater zachorował. Można oczywiście powiedzieć, że autor tak chciał i kropka, jednak osobie takiej jak ja to nie wystarcza. Pomocnym słowem może być Kaioken. Była to technika, która wzmacniała walory fizyczne użytkownika, jednak wyniszczała organizm. Dlatego Kaiosama ostrzegał Goku, aby ten nie nadużywał Kaiokena. Niestety, a może istety, ten go nie posłuchał i używał coraz to silniejszych wersji Kaiokena i tym samym drastycznie osłabiał swój organizm. Choroba serca może wynikać właśnie z nadużywania tej techniki. Pamiętajmy, że podczas walki z Freezą Goku ledwo dychał po dwudziestokrotnym Kaiokenie, a niedługo potem doszła jeszcze Genkidama, równie męcząca technika.
A teraz weźmiemy pod lupę klasyka. GTA San Andreas to tytuł, który podbił serca wielu graczy. Obszerny świat tej gry zawiera w sobie strasznie dużo tajemnic, dlatego wyciągniemy z worka pierwszy lepszy sekret, a jest nim tajemniczy dół, na dnie którego spoczywa 6 worków z ciałami. Można go znaleźć na pustyni w okolicach El Castillo del Diablo. Obok dołu stoi jeszcze Bobcat, czyli mały samochód ciężarowy. Skąd się wzięły tamte ciała i jaka jest ich tożsamość oraz kto je tam umieścił? Wielu ludzi uważa, że są to ciała kosmitów, jednak moja wersja jest nieco normalniejsza. Otóż okazuje się, że za tym wszystkim stoi niejaka Mary Beth Mabel. Kim jest ta kobieta, zapytacie? Jest ona prezenterką radia K-Rose. Podczas jednej ze swojej audycji wspomina, że miała 6 mężów i każdego z nich zamordowała i znajdują się aktualnie 6 stóp pod ziemią. Powiedziała też, że nadaje audycję z okolic Bone County. Jest to miejsce położone niedaleko naszego masywnego grobu. Dodatkowo Mary Beth Mabel przyznaje, że prowadzi ciężarówkę, co może tłumaczyć zaparkowanego obok Bobcata. Kończąc ten odcinek, omówimy pewien budynek w Pokemon Platinum, czyli Old Chateau. Co w nim takiego niezwykłego? Mówiąc krótko, jest on nawiedzony i można tam spotkać duchy dwóch postaci. Nie wierzycie? Sami sprawdźcie. Ale najpierw wysłuchajcie mnie do końca. Samo miejsce można spokojnie nazwać drugim Lavender Town. Muzyczka jest równie niepokojąca. Na dodatek po wejściu do poszczególnych pokoi możemy napotkać ducha małej dziewczynki i starszego pana, którzy po zauważeniu nas uciekną poza ekran gry i już nigdy się nie pojawią. Co ciekawe, nie możemy się w tym momencie ruszać. Jest jeszcze jedna dziwna rzecz. W jednym z pokoi znajduje się obraz przedstawiający fioletową istotę. Gdy do niego podejdziemy, to nie stanie się nic niepokojącego. Jednak jeśli przejdziemy do drugiego pokoju, to na obrazie pojawią się czerwone oczy, które będą podążały za każdym naszym ruchem. Powstała teoria, a bardziej creepypasta, według której za wszystkim stoi liderka sali Gardenia. Jednak jest to obszerny temat i poświęcę mu osobny odcinek. Także to by było na tyle. Napiszcie w komentarzu o wrażeniach oraz odpowiednio ocencie materiał. Dzięki za oglądanie i na razie.